Do hymnu. Po hymnie. Proszę. Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej to święto państwowe ustanowione w dwa tysiące czwartym roku. Obchodzimy je w całym kraju drugiego maja. Flaga jest obok godła najwyższym symbolem narodowym, symbolem wolnej i niepodległej Polski. Reprezentuje imię Polski poza jej granicami. Łączy Polaków w kraju i za granicą. Polskie barwy narodowe na przestrzeni dziejów kształtowały się na sposób następujący. W pradawnych wierzeniach Słowian biel oznaczała wodę, czystość i cnoty moralne. Czerwień ogień, odwagę i waleczność. Właśnie te barwy, ta kolorystyka dominowała w strojach Słowian, w uzbrojeniu, w dekoracji wnętrz, a nawet w grobowcach. Biel i czerwień jako barwy narodowe po raz pierwszy pojawiły się trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w pierwszą rocznicę uchwalenia Konstytucji. Odtąd towarzyszyły nam w najważniejszych wydarzeniach, w, we wszystkich powstaniach niepodległościowych, w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej. Towarzyszą nam dziś. Dziś polska flaga biało-czerwona powiewa wszędzie tam, gdzie byli i są Polacy. Nam też dzisiaj towarzyszy. Dziś spotkaliśmy się, aby uczcić święto Dzień Flagi Rzeczypospolitej.
Flagę wyprowadzić. Proszę usiąść. A teraz nastąpi krótka część artystyczna, po której udamy się przemarsz ulicami Grzmiącej. Bardzo proszę panią.
Pieśń, pieśń Płynie Wisła płynie to jedna z najpiękniejszych i najbardziej znanych polskich pieśni patriotycznych. Pieśń ta powstała w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Autorem tej pieśni patriotycznej jest najprawdopodobniej Kazimierz Hoffman. Przypisuje się mu również autorstwo melodii tej piosenki ludowej. Płynie Wisła płynie to wartościowa pieśń, która pełniła rolę wychowawczą, szczególnie w czasach okupacji i niewoli. Jak wiele innych pieśni patriotycznych, tak i ta wychwala Polskę i ukazuje miłość, jaką darzą swoją ojczyznę Polacy.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie.
Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie.
Zobaczyła Kraków, ten go pokochała, ten go pokochała.
A do put miłości wstęgą opasała, a do put miłości wstęgą opasała.
Chociaż się schowała w niebło gwiazdy, w niebo gwiazdy.
I do morza fala płynie jak czasy, i do morza fala płynie jak czasy.
Nad moją kolebą matka się schylała, matka się schylała.
I po polsku patrzeć, mówić nauczała, i po polsku patrzeć, mówić nauczała.
Ojcze nasz i zdrowaś, i skład apostolski, i skład apostolski.
By do śmierci kochała cały naród polski, by do śmierci kochała cały naród polski.
Ojczyzna to wielkie słowo. Wysłuchajcie przykładów poezji patriotycznej wybitnych polskich poetów. Jedni twórcy sławią naszą ziemię.
I krajobraz. Drudzy piszą o wielkiej, ale też i tragicznej historii. Jeszcze inni roz, rozważają fenomen kultury i języka. Wszyscy kształtują w nas poczucie wspólnej tradycji i historii, budzą naszą tożsamość narodową, przywiązanie do kraju i szacunek do jego symboli. Zapraszamy.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Czy znacie ten kraj, gdzie na szczycie gór orzeł swe gniazdo wije, gdzie malwy wiosną, gdzie pachnie sosna, gdzie nasze serce bije? Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach.
Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
Rzadko na moich wargach, niech dziś to warga ma wyzna, jawi się krwią przepojony, najdroższy wyraz ojczyzna.
Kochasz ty dom, rodzinny dom, co w letnią noc wskroś srebrnej mgły, szumem swych lip wtórzy twym snom, a ciszą swą koi twe łzy?
Kochasz ty dom, ten stary dach, co prawi baśń o dawnych dniach, omszałych wrót, rodzinnych próg, co wita cię ścierniowy wróg?
O, jeśli kochasz, jeśli chcesz żyć pod tym dachem, chleb jej stwórz, sercem ojczystych progów szerz, sercem ojczystych ścian rozmierz.
Całym mym sercem, duszą niewinną, kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i której dawna karmi się chwała.
Kocham te barwne kwiaty na łące, kocham te łany kłosem szumiące, które mnie żywią i które mnie stroją, i które zdobią ojczyznę moją.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszek, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić i mieje, o blasku słońca nic nie mówić.
Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie, już nie szumi w chórze lasu.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem,
Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Z głębi dziejów, krain mrocznych, burz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Kraka, Piasta, Lecha, długi łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą.
Żeby Polska! Żeby Polska! Żeby Polska! Żeby Polska! Żeby Polska była Polską!
Pieśń Mazurek trzeciego maja, Witaj maju Majusienko, znana też jako Mazurek trzeci maj, Trzeci maj Litwina, to pieśń związana z Konstytucją trzeciego maja, ze słowami wiersza Rajnolda Suchodolskiego. Tekst został napisany w czasie Powstania Listopadowego, którego Suchodolski był uczestnikiem. Pieśń przywołuje pamięć Konstytucji trzeciego maja, pierwszej konstytucji w Europie. Po upadku Powstania Listopadowego Richard Wagner użył melodii tegoż mazurka jako motywu uwertury Polonia. Prawdopodobnie zachwycili go podróżujący Polacy, których miał okazję spotkać.
Witaj maju, Majusienko, świeć naszej polskiej krainie, uczcie myśl piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Mierzą braci naszych cisną, świat w lęku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki koło daj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki koło daj.
W dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz, wierzchła już cię pieśń zgraja, Polsko dzisiaj tam triumfujesz.
Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
A teraz zapraszamy na taniec z flagami. Grupa taneczna klasy drugiej B. Choreografia Grażyna Waterborska.
A teraz czas na wspólne odśpiewanie pieśni patriotycznej pod tytułem Polska Flaga. Muzyka Monika Gromek i Michał Jóźwiak, słowa Arleta Mickiewicz-Tarach. Cały miesiąc przygotowywaliście się do odśpiewania tej pieśni. Bardzo proszę wszystkich o powstanie.
Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy
Uroczystość narodowa
lepiej odbyć się nie może. Wtedy zdobi polskie
To zwiastuje ważne daty, to witają kalendarze. Drugi maja to rocznica poświęcona naszej fladze. Biel i czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co tak niezmiennie trwa. Ta symbol ją ozdabia, ta symbol jej brak. To jest właśnie
Poczucia. Gorąco dziękujemy rodzicom, którzy zaszczycili naszą uroczystość. Słowa podziękowania kierujemy także w stronę uczniów, którzy wykazali zaangażowanie i trud włożony w przygotowanie dzisiejszej Akademii.
Słowa podziękowania kierujemy także do nauczycieli, pani Celiny Regulskiej i Andrzeja Andermana za przygotowanie wokalne uczniów i oprawę muzyczną. Pani Marioli Dospacińskiej za przygotowanie montażu poetyckiego. Pani Grażyny Wodębowskiej za przygotowanie utworu tanecznego. Pani Anny Ludwiczak za rekwizyty do tańca. Panu Robertowi Sitkiewicz za opiekę podczas y, przemarszu. Pani Doroty Biegańskiej za dekorację, rekwizyty oraz czuwanie nad całością programu.